A naszym drugim gościem w programie będzie żużlowiec Stali Gorzów, wracający do Gorzowa po kilkuletniej przerwie, Niels Kristian Iversen. Hello Niels, how do you feel during the lockdown?
Witaj Niels, jak się czujesz podczas kwarantanny?
Yeah, I feel okay. It is what it is, really. You just have to, yeah, what can you say?
Czuję się w porządku, jest jak jest, co mogę powiedzieć. Staram się mądrze wykorzystywać wolny czas, ale nie ukrywajmy, nie jest to łatwe, bo sytuacja jest wyjątkowa.
Spend the time wisely and make sure you're active and do everything what you're supposed to do. But it's very unusual in this situation, but yeah, we'll manage.
Okay, this is very strange situation, yeah? How do you deal with this situation when you are alone at home?
To bardzo dziwna sytuacja. Jak sobie radzisz z tym, że mieszkasz sam?
<laughs>
Obviously now when I'm in Poland on my own in the quarantine, it's
Cóż, oczywiście aktualnie mieszkam sam, jest to sytuacja, w której nigdy dotąd się nie znalazłem.
I've never been in a situation like this before, and it's very unusual. But I mean, the club, they look after us very well.
Okoliczności, w których przyszło nam funkcjonować, są nietypowe, ale muszę przyznać, że klub bardzo dba o mnie.
If we need anything, then we speak to the club and it gets delivered.
Jeśli czegoś potrzebuję, natychmiast to załatwiają. Tu, gdzie mieszkam, mam rower, więc mogę na nim jeździć.
And I have facilities to train on my bicycle here in the apartment, and also do some exercising and be on the internet and watch TV and stuff like that.
Trenuję także w inny sposób, a poza tym oczywiście oglądam telewizję, więc jest okej, jakoś sobie radzę.
So it's okay. We'll manage.
Niels, what do you expect when you return to Stal?
Czego się spodziewasz po twoim powrocie do Stali?
What do I expect?
Yes.
Of course, this season is going to be something like it hasn't been before, with regards that you have to ride without crowds and there's no spectators in the stadiums here in the beginning.
Oczywiście ten sezon będzie niezwykły, bo okoliczności są niecodzienne. Cieszę się, że wróciłem do Gorzowa, choć to będzie dziwnie jeździć przy pustych trybunach. W zespole panuje dobra atmosfera.
But I'm happy to be back in Gorzów, and I think we have a good atmosphere in the team, especially before this lockdown with our team building and with our trips to the mountains with the team.
Zanim jeszcze rozpoczęła się pandemia, byliśmy na obozie przygotowawczym w górach, gdzie dobrze się bawiliśmy, ale i wykonaliśmy tytaniczną pracę, więc nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na start sezonu.
So I think things is looking pretty good so far, and we will just have to see what happens when we get started.
Fans are excited. You are excited?
Of course, I'm excited. No, I feel good about this move back to Gorzów, and yeah, I'm excited to get started.
Oczywiście, jestem podekscytowany. Czuję, że przejście do Stali było dobrym ruchem. Jeszcze raz powtórzę, nie mogę się już doczekać startu sezonu.
I think it's gonna be good.
Okay, Niels, what is your statement about competition in Poland?
Jakie jest twoje zdanie na temat próby zablokowania przez Duńską Federację przyjazdu żużlowców do Polski?
Because we heard that, for example, Danish Federation wanted to block, to make impossible for riders to go to Poland. Yeah? What is your statement? What is your opinion?
There was a few disagreements with Denmark, PZM, and also the FIM.
Jeśli o mnie chodzi, zarówno FIM, jak i Duńska Federacja wyraziły zgodę na moje starty w Polsce.
I think it was more political really than to try and stop the riders from riding.
Myślę, że to były polityczne rozgrywki, których stawką były występy obcokrajowców w Ekstralidze.
But I think the situation is more or less straightened out Now.
Udało nam się wyjść jednak na prostą. Myślę, że mamy pozwolenie na starty zarówno w Polsce, jak i Danii. Oczywiście, gdy pandemia ustanie, podróżowanie między krajami stanie się łatwiejsze.
I think we have permission to ride in the league in Denmark and outside Poland.
Wówczas już nic nie będzie stało na przeszkodzie, by wrócić do Danii i tam także startować w rozgrywkach. A to było najważniejszym problemem na początku.
Obviously, when the lockdown is finished and it's easy to travel, then there's nothing in the way to come to Denmark and also participate in the Danish league.
Myślę, że z czasem ten problem zostanie rozwiązany.
I think this was the main problem in the beginning, but I don't think it will come to any problems when we get started with the leagues.
Okay.
Niels, the Ligue starts, but it is still unclear what's about GP.
Liga startuje, ale nadal niewiele wiemy o cyklu Grand Prix.
What do you think?
I don't really know. We don't have too much information. I think the GP it relies on how the travel will be within the European borders, and also if you can let the spectators into the stadiums.
Szczerze mówiąc nie wiem, nie mamy zbyt wielu informacji. Myślę, że władze Grand Prix czekają na informacje, jak miałoby wyglądać przemieszczanie się i przekraczanie granic, ale również które obiekty będą chciały zorganizować zawody. Myślę, że na ten moment temat jest otwarty, a my możemy jedynie czekać na więcej informacji.
I think this is what the Grand Prix is waiting for.
BSI z pewnością również czeka na informacje od poszczególnych krajów, ponieważ w każdym sytuacja jest inna.
So I think it's all open at the moment. Yeah, we are waiting for information, and I think the organizers, BSI, is waiting for information as well from the governments.
Przykładowo w Anglii obostrzenia są większe niż w Danii. Możemy jedynie obserwować to, co się dzieje. Myślę, że w tym sezonie Grand Prix nie będzie wyglądać tak, jak oczekiwaliśmy, ale mimo to jestem przekonany, że rozgrywki ruszą w tym lub innym kształcie.
Obviously, every country is a little bit different in terms of how far we are with this whole virus and how the lockdown is getting lifted. I think every country is a little bit different. In England, it's a lot more strict than it is in Denmark at the moment. So we'll have to see what happens. You know, I don't think there will be a whole Grand Prix series this season. But I'm pretty confident that we will have some kind of competition. We will just have to wait and see how it will be.
Okay, Niels, last question about your mechanics.
Niels, ostatnie pytanie.
How do you describe this situation?
Rozmawialiśmy z Martinem Vaculikiem czy Szymonem Woźniakiem na temat sytuacji z mechanikami.
We talked with Martin, for example, with Szymon Woźniak.
Powiedz nam, jak to wygląda u ciebie.
What is your situation, your mechanics, your staff?
<sighs> Obviously, it's a very, very difficult situation right now.
Oczywiście to trudny temat. Możemy mieć tylko jednego mechanika w parku maszyn i musimy dostosować się do przepisów. Jeżeli ode mnie by to zależało, towarzyszyłby mi cały zespół, ale na ten moment nie zezwalają na to regulacje.
I mean, we can only have one mechanic in the stadiums at this point, and it's, you know, we just have to follow the regulations, really.
Być może, gdy sytuacja wróci do normalności, w parku pojawi się więcej mechaników. Na razie to niemożliwe.
Obviously, I don't want to, you know, if I could, I would like to keep all my team, but again, it's also very, very difficult situation right now to.
To naprawdę trudna sytuacja i dla nas, żużlowców, i dla mechaników. Rozmawiałem z moim teamem, zawarliśmy pewne porozumienie i cóż, czekamy.
Obviously, we have to take pay cuts as well from the leagues, and we don't ride anywhere else than Poland at the moment. But yeah, when things get just a little bit more back to normal, then obviously I want a full team, and it's just as difficult for the mechanics as it is for the riders at the moment. But yeah, I've spoken to my team and got to some kind of an agreement with the boys. So yeah.
Niels, thank you. Good luck in new season in Stal Gorzów.
Thank you very much. Yeah, all the best, Niels.
Thank you. Thanks. See you later.